Witajcie kochani, nazywam się Małgorzata Leszczyńska. Zajmuję się pracą z podświadomością, z tą częścią naszego umysłu, w której mamy przekonania, programy, funkcje lenia, funkcję uciekaj albo walcz, funkcję przetrwania to nasze marzenia, wyobrażenia. Dzisiaj chciałam Cię zabrać w przestrzeń kwantową, w którą również możemy wejść, kiedy uruchamiamy pracę z naszą podświadomością, kiedy zamykamy oczy i pozwalamy sobie przenieść się do tej przestrzeni, gdzie możemy spotkać naszych bliskich, których już z nami nie ma. I na prośbę jednej z Was przygotowałam to nagranie, bo po utracie bliskiej osobie, osoby poczuła, że nie powiedziała tego, co, co chciała powiedzieć, nie zdążyła, nie, nie pożegnała się. I w naszym życiu sporo jest takich osób, które odeszły dawno, dawno temu, gdzie ciągle w naszym sercu jest takie uczucie: nie powiedziałam, nie powiedziałem, nie usłyszałam, nie usłyszałem tego, co chciałabym, chciałbym usłyszeć, powiedzieć, przeprosić, wybaczyć. Możemy to zrobić w tej przestrzeni, kiedy zanurzamy się w głąb siebie, kiedy wchodzimy w jedność, kiedy pozwalamy sobie na poczucie tej drugiej osoby bez względu na to, gdzie ona jest teraz i co się z nią dzieje, i każdy z nas ma na ten temat swoje wyobrażenia, swoje przekonania. Skorzystaj z tego podczas tej medytacji. Pozwól sobie uruchomić tą przestrzeń w swoim sercu, gdzie przywołujesz bliską ci osobę, której teraz nie ma, aby móc się z nią pożegnać, aby móc powiedzieć jej to, co nie zostało powiedziane, aby móc ją przeprosić, aby móc jej wybaczyć. To ta przestrzeń, w której otwieramy swoje serce, otwieramy absolutnie bezwarunkową miłość, poczucie bezpieczeństwa, dobro i otwieramy się na drugą osobę, bez względu na to, gdzie ona jest teraz. Zatem jeśli masz gotowość na tę głęboką wędrówkę w przestrzeń kwantową, zapraszam Cię do tak oczyszczającej medytacji, aby móc pożegnać się z tą bliską osobą, która odeszła, której jej już przy Tobie nie ma. Kochani, dziękuję, że jesteście, dziękuję za Wasze ogromne wsparcie i zapraszam do medytacji.
Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Zrób wydech. Przenieś swoją uwagę do wnętrza Twojej głowy, tuż za oczami. Zrób wdech i wydech. Z każdym wydechem pozwól sobie poczuć lekkość. Jakby każdy wydech sprawiał, że uwalniasz wszelkie ograniczenia, blokady, a dzięki temu z łatwością kierujesz uwagę do swojego serca. Zatem przenieś uwagę do swojego serca. Poczuj jego ogromną moc, rytm, zdrowie, spójność. Oddychaj, rozluźniając swoje ciało. Z każdym oddechem poczuj, jak wszelkie napięcia znikają. Twoje ciało rozluźnia się tak bardzo, jak nigdy wcześniej. I wiem, że możesz rozluźnić się jeszcze bardziej, jeszcze głębiej. Dlatego przenieś uwagę na swoje powieki i poczuj ich przyjemny ciężar. Niech rozluźnią się w pełni całkowicie. Dzięki temu to uczucie rozluźnienia, które masz w swoich powiekach, możesz z łatwością przenieść na czubek głowy i rozprowadzić po całym swoim ciele, od czubka głowy po końce palców stóp. Poczuj lekkość, a z drugiej strony przyjemny ciężar swojego ciała.
I wyobraź sobie, że możesz odprężyć się tak bardzo i możesz sprawić, aby twój umysł stał się zupełnie wolny. Wolny od fizycznej części ciebie, aby mógł przenieść się w znacznie wyższe miejsca poziomów koncentracji. Zacznij uwalniać fizyczną część siebie, bo przyszedł czas, aby stać się brakiem ciała, brakiem osoby, brakiem obiektu, w bezczasie, w bezkresie, aby stać się czystą świadomością w nieskończonym polu możliwości. Zacznij przenosić energię na nieznane, w przestrzeń, gdzie jesteś jednością. Zatem wyobraź sobie, że pewna część ciebie staje się zupełnie wolna i wznieś się wyżej, jeszcze wyżej, odrzucając wszelkie kotwice swojej fizycznej części ciebie. Poczuj ogromną wolność, aby wzrastać. I jednocześnie, kiedy wzrastasz, czujesz coraz większy spokój. Wyżej, jeszcze wyżej, zostawiając fizyczną część siebie. Zauważ, że oddzielasz się od emocji, które cię ograniczają. Oddzielasz się od otoczenia.
Poczuj, jakby Twoja świadomość wypełniała całą przestrzeń tak bardzo, że jakikolwiek podział między wszystkim dookoła Tobą przestaje istnieć. Stań się wszystkim. I w tej przestrzeni, kiedy jesteś wszystkim, możesz unieść się jeszcze wyżej. Jest taki poziom, gdzie jest całkowicie, absolutnie bezwarunkowa miłość, spokój, dobro, jeszcze wyżej, gdzie łączysz się ze swoją świadomością, jeszcze wyżej i chcę cię tam zabrać. I to jest zupełnie łatwe, bo żeby się tam dostać, wszystko, co masz zrobić, to nic. Absolutnie nic. Jeszcze bardziej nic niż kiedykolwiek wcześniej. Pozwól fizycznej części siebie pozostać zupełnie zrelaksowaną. A dzięki temu Twoja świadomość uniesie się jeszcze wyżej. Dlatego wyobraź sobie nad swoją głową świetlisty tunel. Przywołaj w swoich myślach piękny, świetlisty tunel. Pozwól sobie poczuć, jak cię fascynuje i przyciąga. Zaprasza, mieniąc się pięknym, jasnym światłem. Kiedy policzę od jednego do dziesięciu, twój umysł podąży tym tunelem, twoja świadomość wręcz z prędkością światła wejdzie w przestrzeń, która jest jeszcze wyżej.
A im wyżej się wzniesiesz, tym lepiej się poczujesz, wznosząc się do miejsca wypełnionego szczęściem, radością, bezwarunkową miłością, absolutnym poczuciem bezpieczeństwa. Zatem jeden. Podróżujesz z miejsca, w którym jesteś teraz. Dwa, wznosząc się do tej przestrzeni czystej świadomości. Trzy. Wyżej. Cztery, jeszcze wyżej. Pięć, wznosząc się do piękna, kiedy zaczynasz doświadczać absolutnie bezgranicznego, cudownego odczucia piękna. Sześć, jeszcze wyżej. Siedem, znacznie wyżej. Osiem, dziewięć, do źródła świadomości, światła, zrozumienia. Dziesięć. Jesteś tam. Otoczony, otoczona tym cudownym światłem, uczuciem radości, szczęścia, miłości. Doświadczaj tego miejsca. Po prostu doświadczaj, gdzie jesteś czystą świadomością. Świadomością tego, gdzie jesteś i tego, co cię otacza. Zamilknę na chwilę, a ty w tym czasie bądź, po prostu bądź czystą świadomością. W tym miejscu, w którym jesteś, wypełnionym absolutnie bezwarunkową miłością, ciepłem, dobrocią, harmonią i poczuciem bezpieczeństwa. Otwórz się na spotkanie ze swoimi bliskimi, których już nie ma, ale wiesz, że są w innej przestrzeni.
Zatem pozwól sobie na to, aby przyszli ci, z którymi chcesz się pożegnać. Być może chcesz coś przekazać, usłyszeć, może przeprosić, a może usłyszeć przeprosiny. Ja tego nie wiem, ale wiem, że w tej przestrzeni wszystko jest możliwe. Zatem otwórz swoje serce. Spowolnij racjonalny umysł i pozwól, żeby przez Twoje serce przepływała bezwarunkowa miłość. Bo w tym miejscu, w którym jesteś, masz dostęp do bezgranicznych informacji. Na tym poziomie możesz być świadomy różnych energii, które Cię otaczają. Zatem również osób niezwykle Ci bliskich. W tej przestrzeni przychodzi nowa wiedza, zrozumienie i ogromne wsparcie w jedności z wszechświatem. Zatem otwierając się na spotkanie z bliskimi Ci osobami, których już nie ma w Twoim obecnym życiu, przywołaj ich energię, spotkaj się z nimi, usłysz to, co nie zostało powiedziane. Powiedz to, co chcesz wyrazić. Bądź, ja zamilknę na chwilę, a Ty w tej przestrzeni bądź. Usłysz, powiedz, wybacz, przeproś, bądź.
Przed opuszczeniem tego miejsca sprawdź, czy przypłyną do ciebie jeszcze jakieś inne informacje. Być może takie, które dadzą ci głębsze zrozumienie pożegnania się z bliskimi, odejścia ich z tego świata. Pozwól, żeby było to wartościowe, wspierające, ponieważ to miejsce wypełnione jest absolutnie bezwarunkową miłością. Za chwilę będę liczyła od dziesięciu do jednego. Będziesz wracać do połączenia się ze swoją fizycznością, ale w pięknym wypełnieniu spełnienia, zrozumieniem.
wdzięcznością. Zatem pozwól, żeby cały proces zintegrował się w tobie i powoli zacznij wracać do połączenia się ze swoim fizycznym ciałem. Zatem dziesięć. Poczuj energię wdzięczności. Dziewięć spełnienia. Osiem, siedem, wracając do swojej fizyczności. Sześć, pięć, cztery, trzy, łącząc się ze swoim ciałem. Dwa, jeden. Poczuj nową energię w swoim ciele. Poczuj taką ulgę i spokój. I kiedy policzę do trzech, otworzysz oczy na nową jakość swojego życia, kiedy uczucie wdzięczności za to spotkanie będzie emanować z ciebie pięknym blaskiem. Ten blask wypełnia całe twoje wnętrze, każdą komórkę, cząsteczkę i atom twojego ciała. Zatem jeden. Wracasz do tu i teraz. Dwa. Twoje ciało uruchamia się. Trzy. Otwierasz oczy.